Jeśli chcesz nosić zadbaną brodę, nie wydając przy tym zbyt wiele, odkryj nasz wybór trymerów do brody z najlepszym stosunkiem jakości do ceny. Wybraliśmy je po porównaniu mocy i czasu pracy baterii, precyzji ostrzy, zakresu długości strzyżenia, łatwości czyszczenia. Niezależnie od tego, czy szukasz codziennej pielęgnacji z precyzyjnymi ustawieniami, czy potrzebujesz wyraźnie zarysować linię lub przyciąć gęste brody, te lekkie, ciche i wytrzymałe modele oferują równomierne strzyżenie bez szarpania i przy minimalnym wysiłku. Sprawdź bezpośrednie linki i aktualne oferty w opisie.
Numer jeden. Philips. Z Philipsem doświadczysz najwygodniejszego i najdokładniejszego przycinania brody, tak jakbyś był u swojego zaufanego barbera. Innowacyjna technologia Lift and Trim delikatnie unosi każdy włos, prowadząc go bezpośrednio do ostrzy, zapewniając równomierne cięcie nawet w gęstszych miejscach, na szczękach, bokobrodach i szyi, bez szarpania czy dyskomfortu. Ostrza ze stali nierdzewnej mają długotrwałą ostrość, która utrzymuje się z każdym przejściem, a ich polerowany design chroni skórę podczas przesuwania, zapobiegając zaczerwienieniom i podrażnieniom. Dzięki mechanizmowi samoostrzenia ostrza pozostają zawsze w idealnym stanie i nie wymagają dodatkowego smarowania ani olejowania. dziesięć blokowanych ustawień długości od pół milimetra do dziesięciu milimetrów co milimetr pozwala tworzyć style od lekko zarysowanej brody po bardzo krótką i starannie przystrzyżoną. Pokrętło obrotowe jest bardzo łatwe w obsłudze i automatycznie się blokuje, dzięki czemu nie stracisz wybranego ustawienia podczas przycinania. Ergonomiczna konstrukcja i powłoka antypoślizgowa zapewniają pewny i wygodny chwyt, pozwalając na obsługę trymera jedną ręką bez ryzyka wyślizgnięcia się, nawet w ruchu. Akumulator litowo-jonowy oferuje do godziny pracy po ośmiu godzinach ładowania, pokrywając kilka sesji pielęgnacji bez potrzeby ponownego ładowania. Wskaźnik L E D pokazuje pozostały poziom baterii i sygnalizuje konieczność ładowania. Model ten zawiera również praktyczny uchwyt ścienny lub stojący, dzięki któremu narzędzie jest zawsze pod ręką i zorganizowane, oraz opcję pracy z kablem, jeśli potrzebujesz szybkiego przycięcia bez czekania na naładowanie. Numer dwa. BRAUN. Z BRAUN Series trzy będziesz miał w rękach profesjonalne narzędzie do modelowania i utrzymania swojego stylu z pełną precyzją. Zaprojektowany dla nowoczesnego mężczyzny, który szuka wszechstronności i wydajności, ten trymer oferuje czterdzieści ustawień długości od pięciu i pół milimetra do dwudziestu milimetrów, dzięki czemu możesz wybrać styl od ledwo zarysowanej brody po bardziej wyraźnie zdefiniowany i stylowy kontur. Ultra ostre ostrze inspirowane technologią elektrycznych golarek wychwytuje nawet najkrótsze i najbardziej oporne włoski, gwarantując równomierne i komfortowe cięcie bez podrażnień skóry.
Ponadto mocny i cichy silnik zapewnia skuteczność przy każdym pociągnięciu, bez uciążliwego hałasu, co sprawia, że Twoja rutyna pielęgnacyjna staje się przyjemnością. Ergonomiczna konstrukcja umożliwia pewny i stabilny chwyt, ułatwiając kontrolę każdego ruchu, nawet w trudnych miejscach, takich jak szyja czy bokobrody. Dzięki akumulatorowi wielokrotnego ładowania możesz cieszyć się do osiemdziesięciu minut pracy po pełnym naładowaniu, które trwa około godziny, idealne do kilku zastosowań bez przerw. Dla większej wygody trymer jest wodoodporny, można go używać na sucho lub na mokro, nawet pod prysznicem. Czyszczenie jest proste. Wystarczy otworzyć głowicę i opłukać ją pod bieżącą wodą, usuwając włoski i zanieczyszczenia, utrzymując sprzęt w doskonałym stanie. Niezależnie od tego, czy wolisz styl swobodny, czy bardziej dopracowane wykończenie, ten trymer oferuje precyzję i komfort potrzebne do łatwego i bezproblemowego osiągnięcia celu. To wszechstronny i wydajny trymer, idealny dla tych, którzy szukają precyzji. Numer trzy. Barber Boss. Z Barber Boss otrzymasz kompletne i wszechstronne rozwiązanie do pielęgnacji męskiej, które obejmuje wszystkie Twoje potrzeby dotyczące osobistej pielęgnacji w jednym urządzeniu. Ten zestaw został zaprojektowany z myślą o mężczyznach ceniących precyzję i komfort, oferując specjalistyczne narzędzia do każdej części ciała i twarzy, od brody po włosy, z detalami, które robią różnicę, takimi jak trymer do nosa, uszu i ciała. Główny trymer zajmuje się rzeźbieniem i modelowaniem zarówno brody, jak i włosów z odpowiednią mocą, by delikatnie i precyzyjnie ciąć wszystkie rodzaje włosów, od gęstych brod po grube włosy. Dzięki regulowanym grzebieniom prowadzącym możesz dokładnie wybrać pożądaną długość, tworząc style od bardzo krótkiego golenia do pielęgnacji dłuższych i bardziej bujnych brod. Zestaw zawiera precyzyjny trymer do definiowania linii i konturów, idealny do podkreślania wąsów, bokobrodów lub szyi czystymi, wyraźnymi wykończeniami bez podrażnień. Ponadto zawiera specjalne trymery do delikatnych lub trudno dostępnych miejsc, takich jak nos i uszy, które usuwają włosy bez dyskomfortu, szarpania czy skaleczeń, chroniąc skórę przy każdym przejściu. Akcesoria łatwo się mocują za pomocą systemu kliknięcia, umożliwiając szybkie przełączanie funkcji bez problemów. Akumulator zapewnia wystarczającą autonomię na kilka sesji, a ergonomiczna konstrukcja z antypoślizgowymi powierzchniami gwarantuje pewny i wygodny chwyt, ułatwiając obsługę nawet w trudnych miejscach. Zestaw jest lekki i kompaktowy, co ułatwia zarówno używanie, jak i przenoszenie, idealny do zabrania w podróż lub do schludnego przechowywania w łazience.
Czyszczenie trymera i jego nasadek jest proste. Większość elementów można zdjąć i przepłukać pod bieżącą wodą, utrzymując urządzenie higienicznym i w doskonałym stanie na długi czas. To idealny wybór dla mężczyzn poszukujących niezawodnego i kompletnego urządzenia wielofunkcyjnego. Numer cztery. RIGMINTON. Z Remingtonem będziesz mieć w rękach kompletny system do pielęgnacji brody, łączący swobodę użytkowania bezprzewodowego z bezpieczeństwem pracy na kablu. Jego tytanowe ostrza, znane z trwałości i długotrwałej ostrości, zapewniają czyste i precyzyjne cięcie za każdym razem, dbając o skórę i zapobiegając podrażnieniom oraz nieprzyjemnemu szarpaniu. Zestaw zawiera trzy regulowane grzebienie pozwalające dokładnie wybrać długość od bardzo krótkiego przycięcia do pełniejszego stylu, z łatwymi i bezpiecznymi ustawieniami blokującymi, by nie zmieniały się podczas używania. Aby dopełnić pielęgnację, zestaw zawiera szczotkę do brody, która pomaga rozczesać i rozprowadzić olejki lub balsamy, oraz precyzyjne nożyczki do najdrobniejszych poprawek i profesjonalnych wykończeń. Akumulator litowo-jonowy zapewnia do dziewięćdziesięciu minut pracy po jednym naładowaniu, co wystarcza na kilka sesji pielęgnacji bez konieczności przerw na ładowanie. Gdy bateria się wyczerpie, możesz podłączyć trymer do prądu i kontynuować pracę z kablem, zapewniając, że nigdy nie przerwiesz swojej rutyny. Wskaźnik L E D pokazuje pozostały poziom naładowania, pomagając planować ładowanie z wyprzedzeniem. Ergonomiczny design zapewnia wygodny i pewny chwyt, ułatwiając kontrolę i manewrowanie nawet w trudnych miejscach jak kontur szyi czy bok brody. Ponadto głowica łatwo się demontuje do szybkiego i skutecznego czyszczenia pod wodą, zachowując higienę i wydłużając żywotność sprzętu. To doskonały wybór dla osób poszukujących wszechstronnego, mocnego i kompletnego trymera, który dopasuje się do każdego stylu brody i zapewni profesjonalną pielęgnację w domowym zaciszu. Jako uzupełnienie tego zestawu RIGMINTON oferuje linię akcesoriów, które jeszcze bardziej podnoszą komfort pielęgnacji. Ich olejki i balsamy są opracowane tak, aby odżywiać zarówno włosy, jak i skórę, ułatwiają rozczesywanie i równomiernie rozprowadzają produkty pielęgnacyjne.